Dzień dobry, Tomasz Jakimiuk, podróżnik, bloger z Podlasia. I czym zaskoczyła mnie Afryka? Afryka zaskoczyła mnie ludźmi. Za każdym razem, w każdym miejscu, do którego docieram, zaskakują mnie ludzie, ponieważ mentalność, jak się okazuje, w każdym z afrykańskich krajów jest miażdżąca. Inna, interesująca, ciekawa i szokująca.
Afryka -6, moi drodzy. Tak się zdziwiłem, że szok. Ruszyłem też autostopem, nie tylko hulajnogą, ponieważ ta podróż była dla ludzi, do ludzi i dla mnie. Autostop to taki sposób podróżowania, w którym siłą rzeczy ten kierowca ci nie ucieknie. Ten człowiek, nie? Bo czasami ludzie gdzieś uciekają, jak nie podoba im się rozmowa. I w samochodzie siedzisz i masz ten czas, żeby z nimi rozmawiać. Ja tam pojechałem, żeby poznać ten kraj. A gdzie poznać kraj, jak nie od ludzi, których spotykasz?
Być podróżnikiem na pełen etat. W sumie to jest wyzwanie, ponieważ żeby coś osiągnąć, trzeba to robić w 100%, a nie da się robić na pół gwizdka czegoś. Więc bycie podróżnikiem na pełen etat, coś pięknego. Pasja. A z pasją człowiek może dojechać daleko, na przykład do Afryki.
Bardzo drogie, a ja nie byłam w drogim hotelu, że to jedzenie będzie smaczne. Tak wygląda śniadanie, które wygląda tak, jak smakuje mniej więcej. Ono jest zrobione pod nas, pod turystów, którzy przyjeżdżają z zachodu, z Europy i ono ma przypominać to nasze śniadanie, ale Gambijczycy nie mają łatwo ze składnikami w Gambii. Zaraz też się przekonacie, że nie jest tam tak jak w Polsce i być może tych dobrych produktów, dobrej jakości po prostu nie ma, zwłaszcza że oni takiej kuchni nie jedzą.
Dla mnie podróże to jest taka trochę rozszerzona rzeczywistość, dlatego że w każdym z tych miejsc doświadczam trochę innego życia i kiedy poznaję różnych ludzi, mogę sobie wyobrazić, jak wyglądałoby moje życie, gdybym przyszła na świat właśnie w tym kraju. I bycie tam, przeżywanie tego i wyobrażanie sobie rzeczy sprawia, że czuję się, jakbym przeżywała więcej niż tylko to jedno moje życie.
Odkrywałam ten kraj bardzo powoli, po swojemu, na własnych doświadczeniach i czasem własnych błędach. Co robi człowiek, kiedy chce wyjechać w podróż do kraju, o którym niewiele wie? Musi się przygotować i zaczęłam oczywiście od szczepień.
Myślę, że to nie jest do końca kwestia kraju, tego konkretnego, ale moją pierwszą samotną, długą podróżą była podróż do Chin. I to była rzecz, która bardzo wpłynęła już potem na wszystko. To znaczy byłam tam miesiąc, byłam zdana na siebie I wróciłam już zupełnie innym człowiekiem. Tak naprawdę innym. I wydaje mi się, że to, kiedy ludzie mówią, że w podróży odnaleźli siebie, brzmi jak żart, jak takie klisze, takie wyświechtane stwierdzenie, ale jest w tym coś, że podróże działają terapeutycznie i faktycznie spędzamy dużo czasu z samym sobą, zwłaszcza kiedy jesteśmy sami. I dla mnie to były Chiny. Ale myślę, że przypadkowo, że to były Chiny.